No cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Extreme Adventures, dokładnie tak, odcinek 106. I jak widzicie, jesteśmy w drugiej bazie Leaves King, dokładnie tak, ponieważ jak wcześniej wam mówiłem, co 5 odcinków w szóstym sezonie będziemy przenosić się do innej bazy i teraz mamy drugą bazę, czyli 106 odcinek. Dobra, słuchajcie, jeśli chcecie obejrzeć, jak tą bazę budowałem, to zapraszam do odcinków MEA od 20 do 40. Więc zapraszam. Boże, mój stary skin, nie wiem czy wiecie, ale mój stary skin był szary. No, był szary. Dobra, słuchajcie, przyjechałem tutaj kolejką. Dokładnie tak, tam sobie leci, widzicie, i ma ta kolejka 2000 kratek. I ten cały świat jest zbudowany na survivalu dla tych osób, którzy jeszcze nie wiedzą i nie oglądali w sumie Minecraft Extreme Adventures. I jest to pierwsza seria na kanale, która kiedykolwiek w ogóle powstała, na kanale RoxMb, czyli pierwszy odcinek MEA, to był mój pierwszy film na YouTube. No ale dobrze, słuchajcie, w takim razie, co będziemy dzisiaj robić? Ano kolejny fajny projekt, ponieważ będziemy tą bazę udoskonalać i muszę was zaprowadzić w jedną rzecz. W ogóle jeszcze jedna rzecz, to drzewo, wiem, że mówię cały czas o tym, ale no jestem z tego niesamowicie dumny i nie mogę się powstrzymać. Widzicie tutaj te konary? No, dokładnie, to cała korona została zbudowana z prawdziwych drzew, ponieważ jeszcze w starym Minecrafcie niestety nie można było zbierać liści, a liście znikały, kiedy drzewo posadziliśmy. Dobra, idziemy do mieszkalnego terenu, albo chociażby pokażę wam jeszcze bibliotekę. Pamiętacie bibliotekę? A kurde, jeden z moich ulubionych projektów i mój piesek. No cześć stary, zostań sobie tutaj. Nie nazwałem tego pieska, bo <laughs> nie miałem tyle piesków w MEA, że to jest nieprawdopodobne. No ale dobrze, słuchajcie, idziemy teraz tajnym wejściem sobie. Tak, to wejście już istnieje tutaj od jakiegoś czasu, jednak nigdy wam go nie pokazywałem. A to wejście, słuchajcie, prowadzi na sam szczyt korony naszego wielkiego, ogromnego drzewa. Więc stąd będziemy mieli naprawdę epicki widok, który zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Wow, no wy tu jeszcze nie byliście, to jest taki teren X. Dobra, okej, idziemy tutaj, idziemy tutaj i zobaczcie.
Mamy całą panoramę naszej mapy, naszej bazy. Jak widzicie, nie ma drzew. Co się stało? Te drzewa przecież tutaj były. Słuchajcie, wyciąłem wszystkie drzewa w takim promieniu, jakim widzicie. Więc tam już nie ciąłem, ale tutaj te drzewa są wszystkie wycięte. I całe drewno mam na dole w skrzynce. Jak wchodziłem, to była skrzynka po prawo. I tam znajduje się drewno brzozowe i zwykłe drewno. I z tego drewna będę budować ogromny mur, który będzie otaczał całą bazę. Poza tym mam zamiar wybudować dookoła całej bazy taki fajny rezerwat. Będą ogromne drzewa brzozowe i będzie to naprawdę fajnie wyglądać. Dookoła będzie taki park, będzie ścieżka, która będzie prowadziła przez całą dookoła całej bazy. W dodatku chciałbym wbudować tam jeszcze jeden taki epicki most, taki wielki. Więc cała baza będzie taka okrągła i myślę, że będzie to całkiem fajnie wyglądać, więc to już niebawem. A dzisiaj zajmiemy się ciekawym projektem, myślę, ponieważ czegoś takiego jeszcze chyba nie było w żadnej serii i myślę, że będzie to całkiem fajny pomysł. Słuchajcie, już wam mówię. Przy brzegu, jak widzicie, mam taki fajny, wyrównany teren. Tam mamy bloki, tu mamy bloki, tu mamy bloki. Tutaj, tutaj, tutaj. Wszędzie jest możliwość położenia jakiegoś bloku od razu bezpośrednio przy brzegu. Co to oznacza, słuchajcie? Ano ten teren przygotowałem specjalnie do dzisiejszego odcinka. O, widzicie, tutaj też. Tak, aby przy brzegu położyć pochodnie. Tak, i to będzie taki pas pochodni, który w nocy będzie oświetlał wszystkie tutaj brzegi naszej mapy. I myślę, że będzie to całkiem ciekawy efekt. Później sobie przyjdziemy tutaj dokładnie w to miejsce po zmroku na koniec odcinka i ocenimy, jak to wszystko będzie wyglądać. Czegoś takiego jeszcze chyba nie było i myślę, że będzie to całkiem ciekawy projekt. A jak wiecie, w MEA często lubię wpadać na takie dziwaczne pomysły. O, tutaj wszędzie dam pochodnie, tam jeszcze dam pochodnie, tam i to wszystko będzie nagrane na timelapsie, więc będziecie mogli obejrzeć, jak to wszystko będzie wyglądać. Węgla tutaj mam w bród, słuchajcie, w tym świecie. Jeszcze chyba mam 20 staków z tego, co patrzyłem. Będzie to zresztą na timelapsie pokazane. No i tak samo drewna, które po prostu zebrałem dookoła. Więc myślę, że nie ma co przedłużać. Zejdźmy sobie jeszcze na dół, może wyskoczymy sobie tutaj. Lubię skoki w Minecrafcie. Jej! I okej. Dobra, nie zginąłem. Żyję, jestem cały zdrowy. No i cóż, zaczynamy naszą zabawę, więc dajcie mi chwilę, ja się tutaj po prostu przygotuję. Zresztą <laughs> będziecie mieli timelapsa. Okej, no to lecimy, co? Do roboty!
No cześć, witam was już po skończonej pracy i uwaga, zaraz, zaraz będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda efekt końcowy i ja też jestem mega ciekawy, ponieważ dopiero wchodzę tutaj pierwszy raz razem z wami i razem z wami ogarniemy, jak to wygląda. Położyłem ponad 3000 pochodni. Wyobrażacie sobie to? 3000 pochodni. Uwaga, dobra, wbijamy. Wbijamy i panie i panowie. Wow. Wow. O kurde, wiecie co, naprawdę mi się to bardzo podoba. I uważam, że efekt jest naprawdę kozacki. Patrzcie, wszędzie są pochodnie, nie? Ja cię kręcę i wygląda to naprawdę mega według mnie. Wyobraźcie sobie, że to wszystko jeszcze będzie otoczone murem. Wow, wow, wow. Słuchajcie, jestem z tego dumny, ponieważ to było naprawdę dość ciężki wyczyn. Trzeba było przygotować ten teren, który to wszystko zajęło, to przygotowywanie terenu jakieś 5 godzin z wycinaniem drzew. Do tego jeszcze te pochodnie, które krawciłem chyba, które robiłem chyba z półtorej godziny kładłem. Ale tak czy inaczej powiem wam, że było warto, ponieważ ten efekt jest naprawdę ciekawy. O, tam fajnie to wygląda, patrzcie. Czekajcie, tutaj mamy jeszcze jeden taki punkt widokowy. Nice, ale tutaj już pochodni nie ma, ponieważ tu będzie się chyba kończyć mur, wiecie? Więc tam już za dużo nie chciałem tego robić. No nic, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jak oceniacie ten pomysł. Myślę, że jest całkiem oryginalny, jednak czy efekt równie wam się tak podoba jak mnie?
Jak mi, bo to jest naprawdę fajna rzecz. No i cóż, skończyliśmy kolejny odcinek Minecraft Extreme Adventure, zbliżamy się do końca. No i już niedługo pojawi się kolejny odcinek MEA, w którym to będziemy prawdopodobnie budować ogromny mur dookoła mapy, albo będziemy budować już ten park, więc to jeszcze zależy od tego, co wybiorę. I chyba zniszczę sobie to, bo to jest, słuchajcie, moja pierwsza budowla w tej bazie i ona jest brzydka, ponieważ tam tylko kumulowałem wszystkie surowce, całe drewno na zbudowanie tego drzewa i to wszystko zaczęło się od tej budy. O kurde, no nic, słuchajcie, będziemy kończyć, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i tak jak chcieliście, kolejny odcinek MEA się pojawił, co prawda po dłuższym czasie, ale seria nie jest zawieszona. Seria po prostu jest... No, sam nie wiem, jak to nazwać, po prostu odcinki wychodzą rzadko, jednak nie bójcie się, ja od MEA nie ucieknę i MEA co jakiś czas rzeczywiście będzie się pojawiać. Wiem, że w szczególności starsi widzowie mają ogromny sentyment do tej serii, ja również mam sentyment do tej serii, jednak już troszkę mniej czasu na budowanie takich rzeczy. No i się zgubiłem, Muszę zejść tutaj chyba? O kurde, rzadko co tutaj wchodzę i schodzę, ale okej, już mam. I to byłoby, słuchajcie, na tyle w tym odcinku, więc zapraszam was do obejrzenia starszych odcinków serii Minecraft Extreme Adventures, bo myślę, że warto. Myślę, że warto, ponieważ w ten świat ogólnie, w tą serię zostało włożone niesamowicie dużo pracy, niesamowicie dużo godzin przed komputerem i też mam sentyment w sumie do tej serii, ale jakoś już tak nie mam czasu na takie duże projekty. No dobra, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!